Dziki. Jesteśmy w województwie podlaskim. Jest grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj, kochani, trzydzieści kilka kilometrów jest do granicy białoruskiej. Przypominam, choroba afrykański pomoru świń pojawia się tutaj w roku dwa tysiące czternastym. W roku dwa tysiące czternastym w marcu już są tu te strefy. Przedtem trochę było inaczej, ale dzisiaj to można powiedzieć tak zwana strefa czerwona i ta niebieska, czyli pomór zarówno jest u świń, jak i pomór u dzików, no nie? I proszę Państwa, i od tamtego czasu z czym mamy do czynienia? To jest łąka. Tą łąkę widać, że jest ostro zjechana, zryta, jak trzeba, no nie? Prawie jak zorana. O, o, łąka powinna być już, no niestety, zaorana. Co ciekawe, nawet nie jesteśmy w stanie dostać odszkodowania, bo łąka została zryta w listopadzie, a kochani, tylko gdzieś do końca września się szacuje szkody łowieckie tak zwane na łąkach. W związku z tym ktoś by kazał czekać do wiosny, no wiadomo jaka jest orka wiosenna, pod odtworzenie użytku zielonego i tak dalej, i tak dalej. Pokazuje absurdy. Ale co jest najważniejsze? Czyli rok czternasty, mamy dziewiętnasty, ciągle walczymy z A S F-em, rząd walczy z afrykańskim pomorem świń, a dzików nam przybywa. W tej okolicy tyle ile było dzików, tyle po prostu jest, a można powiedzieć, że nawet więcej, bo nawet przed A S F-em na tego typu łąkach aż takich szkód nie było. Czyli z czym mamy do czynienia? Gospodarka łowiecka totalnie siadła. Wszelkiego opowiadanie, że walczymy z A S F-em, znaczy rząd, że walczy z A S F-em, bo rolnicy wiedzą, czyli rolników nie ma, są likwidowani, to wiedzą, że, że jest walka z A S F-em. Natomiast, że rząd opowiada, że walczy z A S F-em, to są wszystko, jak widzicie, nie to, że tam jakieś brednie, tylko działanie na szkodę. Na szkodę interesu, interesu publicznego, interesu państwa, interesu rolników. Gospodarka łowiecka, tak jak powiedziałem, nie działa. Oni ping-pong uprawiają politycznie między sobą. Minister rolnictwa między ministrem środowiska, bo nie wiadomo kto za te dziki, za szkody. No i to, że stworzą, są wektorem A S F-u. Teraz, jak wszyscy widzimy, nagle się wszyscy obudzili, że A S F przekroczył Wisłę, jest w Wielkopolsce. Po prostu jest wszędzie, bo ma być, no nie? Tak po prostu miało być. No i tutaj przy okazji powiem, o, że szczególnie to kieruję do heretyków. Kto to jest heretyk? No ten, kto nie wierzy. No proszę Państwa, jeżeli się mówiło, że ta władza pisowska zadusi rolnictwo, że ta władza pisowska jest niewydolna w zakresie gospodarki łowieckiej, w zakresie zwalczania choroby A S F-u, no to co byście? No po prostu byliście heretykami rolniczymi, wierzyliście, wybraliście sobie raz kolejny i trzeba teraz to ponosić konsekwencje. I wracamy, kochani, do sprawy po tym po prostu właściwym puknięciu politycznym, jak Pan Bóg przykazał, bo myśleć trzeba. I wracamy do sprawy.
Proszę Państwa, więc gospodarka łowiecka nie działa, walczymy z A S F-em, choroba wśród dzików A S F jest od czternastego roku, tutaj na tym terenie, w tym powiecie i zobaczcie, co się dzieje. Taka, taka zaraźliwa choroba, populację wykłada do zera, a dzików przybywa, no nie? Jakoś dziki na ten A S F, <laughs> kochani, nie padają, trzymają się dobrze. Trochę faktycznie padło, reszta no trochę była wybita, bo był taki czas, że faktycznie było mniej. No teraz to już jest ich multum, no nie, wybita, więc trzymają się dobrze. A S F też wśród nich, no tak jak to z tym A S F-em, gdzieś tam od czasu się pojawi, nie pojawi, więc wszelkie brednie opowiadanie, no to co może być, proszę Państwa, no co mogę więcej powiedzieć, no nie? Jak można lepiej udowodnić, no nie? A S F od dzików jest już od czternastego roku, mamy dziewiętnasty, łatwo sobie policzyć. Minęło sporo lat, piąty rok, kochani, no i co? I dzików akurat nie wymięło, jak, jak to żeśmy, tu się zaczęło. Jak to wszyscy sądzili, mówili, po prostu dziki dobrze się trzymają, odporniły, choroba jak choroba, jak każda inna. Naj, najgorsze to chore mózgi polityczne są i jakichś tam doradców i tak dalej, i tak dalej. I teraz, szanowni państwo, co jest w tym, w tym jeszcze bardzo, bardzo, no oczywiście szkody łowieckie. Szkody łowieckie się zwiększają, nikt ich nie reguluje. Oczywiście za to wszystko płaci rolnik, a dlaczego ma płacić? No skoro sobie taką władzę wybiera, to płacić musi. Chyba też proste, no nie? W związku z tym bardzo istotna jest rzecz związana dzisiaj z, z tym, co się, co się dalej będzie, będzie działo ze względu na, na, na taką dużą populację dzików. Nie dziwmy się, że w, w całym kraju A S F po prostu będzie się w dalszym ciągu rozwijał, że wszystkie te tereny, gdzie po prostu dzik faktycznie jest, przenosi, przenosi, jest wektorem tym głównym. Oczywiście zobaczcie, szkodliwość tej choroby jest taka, jaka jest. Ja powiedziałem, tak samo jak u świń, no nie? Znakomitą większość świń przecież wybito nie to, że były chore, chore świnie na A S F, tylko po prostu byli chorzy politycy, lekarze, et cetera na A S F i wybito tak zwanie prewencyjnie, przy okazji wybito rolników, też tak zwanie prewencyjnie wybito w rozumieniu ekonomicznym, no nie? Ale kochani, co jest, co jest istotne, ważne. Oczywiście z dzikami ze względu na A S F i szkody należy sobie poradzić, bo to jest prawdziwa gospodarka łowiecka. Ja już kilka lat pokazałem temu, że model gospodarki łowieckiej, czyli pojemności łowisk, no znam się na tym, skończyłem łowiectwo na poziomie średnim, gospodarkę łowiecką, gospodarkę łowiecką, no nie, bo myśliwy to fantastyczny jest gospodarz, hodowca i takim powinien być. I modelowa gospodarka, populacja dzika w Polsce to jest w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy sztuk, ta podstawowa, a mamy dziesięć razy tyle, no prawie dziesięć, no ale pięćset sześćset tysięcy na pewno gdzieś mamy. To widzicie, kochani, jaki jest przerost, czyli gospodarki tu nie ma, to wszystko po prostu padło, to z różnych przyczyn, no nie, wszyscy tu są winni, myśliwi, Politycy, nadzór, minister, no i trochę my jako społeczeństwo i zaraz powoli do tego dojdę. Więc w pierwszej kolejności trzeba uregulować tą gospodarkę łowiecką, doprowadzić do właściwej populacji, no i przestać, przestać ponosić potężne, potężne koszty, siać panikę i tak dalej, i tak dalej. No ale jak widzicie Państwo, z różnych ułomności, oprócz tego, że karuzela stanowisk, P Z L, et cetera, et cetera, tam te różne, różne rzeczy, każdy minister na tym zarabia, no nie, e, po prostu jest ta, ta czyste partyjniactwo i to między innymi jest problem braku gospodarki łowieckiej, szeregu innych przyczyn, ale jest jedna bardzo ważna. Bardzo ważna przyczyna polega na tym, że myśliwym, którzy mają broń, jest powyżej stu tysięcy myśliwych, ktoś przeszkadza. Są tak zwani, tak zwani ekoterroryści, którzy przeszkadzają w tak zwanych polowaniach, czyli co? Przeszkadzają w prowadzeniu gospodarki łowieckiej, która jest wymogiem ustawowym, czyli szkodzą gospodarce, tak? No i działy się tu różne rzeczy i dzieją się. Proszę Państwa, to samo mówiłem kolejny raz. Bardzo ważna instrukcja, kochani, powtórzę. W związku z tym jesteśmy na prywatnym gruncie. To jest nasza, nasza ziemia, to jest nasz grunt i tutaj nikt prawa nie ma wejść sobie. Nikt prawa nie ma wejść, no nie? I teraz tak, myśliwi zaczynają prowadzić polowanie. No, zbierają się i tak dalej i zbierają się automatycznie ekolodzy, którzy tam ci różni ekoterroryści, wariaci, którzy przeszkadzają im, no nie? No i proszę Państwa, ci ludzie ze strzelbami, duzi chłopcy niby, no nie wiedzą co zrobić, przeważnie rejta rada jest przed tą zbieranicą. To, proszę Państwa, jest chore. Pytam się, gdzie jest polska policja państwowa? Gdzie jest racjonalna gospodarka, czyli wykonywanie. Każdy, kto utrudnia, zgodnie z ustawą i z potrzebami gospodarkę łowiecką, powinien być po prostu ukarany. Wzywamy policję. Policja powinna te osoby usunąć. To jest policji sprawa i ukarać. A co robi policja państwowa? Policja państwowa, jak chodzę z wykrywaczem gdzieś po swojej ziemi, o lata ściga i tak dalej, czepia się, no i jeszcze w dodatku sadza chłopaków gdzieś tam na dołek. Co robi policja państwowa? A policja państwowa, jak mam jakieś zwierzęta, jak psy, psycho ten, psycho ten terrorysta, bo inaczej ich nie nazwać, tak zwani społeczni i tak dalej, inspektorzy, nie wiadomo to co to, niezgodnie zresztą totalnie z prawem, z konstytucją, wchodzą do mnie na gospodarstwo bez pytania, bez niczego, no i proszę Państwa, jeszcze w asyście policji odbierają nawet zwierzęta. No i, i zobaczcie, do czego jest używana polska policja państwowa, a poli- polska policja państwowa ma obowiązek chronienia pierwszej kolejności własności prawa i stać na gruncie. Więc tutaj najważniejsza uwaga. Za wszelką sprawę zmuszać, zmuszać policję państwową do wykonywania obowiązków, bo po prostu ona od tego jest, no nie? Jeżeli dzieje się inaczej, dokumentować, dokumentować i pokazywać, że nie problemem jest Białoruś, bo tak ciągle wszyscy mówią, że jest najgorzej w tej Białorusi, my tu wiemy, że nie, a wprost przeciwnie jest inaczej, także z produkcją roślinną, roślinną i zwierzęcą, która tam kwitnie, no tutaj niestety w województwie podlaskim umiera.
Dokumentować to i pokazywać, co się dzieje. Więc Policja Państwowa w trakcie polowania ma obowiązki wykonywania. Jeśli tacy, powiedzmy, psycho jacyś tam, no nie chcą się dostosować, proszę Państwa, no, należy wezwać do usunięcia się. Policja nie wezwała, po prostu należy przystąpić do, do polowania. Każdy ponosi, powinien dorosły człowiek ponosić odpowiedzialność za swoje czyny. Przypominam, że ewentualne zderzenie nie będzie ze śrutem w trakcie polowania, bo na dziki śrutem się nie poluje, jest to ostra kula. W związku z tym, jeżeli ktoś tam chce, mają prawo, każdy wybie- wybiera sobie rodzaj śmierci i tak dalej, jak chce. Dosłownie, ja nie żartuję. To nie jest żadna metafora, żart. Po prostu należy wykonywać. A rolnicy, i tu myśliwi powinni zadbać, jeżeli takiego zobaczą na własnym gruncie nieproszonego gościa, to co? Pała i gnać ile wlezie. Jakim prawem? Ktokolwiek na prywatną własność. Musimy się nauczyć, co to jest prywatna własność. Bez mojej zgody, bez właściciela wara. Nie masz prawa. Proszę Państwa, jeżeli tej instrukcji będziemy przestrzegać, nie będzie problemu. Nie będzie problemu dzisiaj z tymi naszymi dzikami. Oczywiście model ten, który powiedziałem, teoretyczny, bo, bo tutaj wszystko jak gdyby leży, leży siadło, ale no jakaś, jakaś jest dzięki temu możliwość przemywania tego w którymś momencie. No trzeba się puknąć będzie w głowę i w którymś momencie należy zaprzestać tego szaleństwa, że pod powodem, jakimś pretekstem A S F-u, jakichś tam dzików, które jak widzimy przy A S F-ie sobie bardzo dobrze radzą, takiej świnie, likwidujemy gospodarstwa, rodzimą produkcję, a wzmacniamy koncerny, które z punktu widzenia rolnika niszczą, konsumenta trują i okradają budżet, budżet państwa, szczególnie poprzez tak zwany tucz nakładczy z warchlaków duńskich. Pytam, kto na tym zarabia? A jeszcze psują nam środowisko, bo koszty środowiskowe wówczas lecą na nas. Kto na tym zarabia? No, zarabiają ci, których chroni obecny minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski, całe ministerstwo i ten rząd, zresztą nie tylko w tej dziedzinie. Mam nadzieję, że herezji nie będziemy więc uprawiać, będziemy ludźmi wierzącymi, będziemy słuchać wreszcie, co się mówi, no i po prostu na, na tej zasadzie będziemy odpowiednio myśleć w pierwszej kolejności politycznie. Ja wiem, że trochę czasu zostaje nam na to myślenie polityczne, ale proszę Państwa, w najbliższym czasie będą się też działy różne zdarzenia, że już naszą dojrzałością maturę z polityki, mam nadzieję, szczególnie rolnicy, że powinni w najbliższym czasie zdać.